Hej, z tej strony Baraba, witam was na moim kanale i zapraszam do dwudziestego dziewiątego odcinka mojej serii z gry Wiedźmin trzy Dziki Gon. Kontynuujemy zadanko, dalej szukamy, gdzie się zna- znajduje Triss Merigold. I jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, yy, przyszliśmy do niej się z nią spotkać, żeby ona nam powiedziała, gdzie się znajduje Ciri. Mam nadzieję, że w tym odcinku już się z Triss yy, Wiedźmin spotka. Serdecznie zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Ja, ja tylko przypomnę, że to jest dwudziesty dziewiąty odcinek naszej serii. Serdecznie zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka.
Nerwy, schowaj to żelastwo.
Jesteśmy na, na tym samym miejscu, gdzie zakończyliśmy poprzedni odcinek
Zadam proste pytanie. Ty odpowiesz w prosty sposób. Gdzie jest zgniły gaj?
i właśnie idziemy,
W dzielnicy burdeli.
mam nadzieję, szukać.
W zaułku. Przy bramie stoi odźwierny. Jak mu powiesz hasło, to cię puści.
Mam nadzieję, że idziemy szukać i znajdziemy
Jakie hasło? Stara locha powiła warchlaki.
i znajdziemy sobie, mam nadzieję, tą Ciri.
Widzisz, jak chcesz, to potrafisz. Problem?
Dobra, czyli idziemy poszukać yy, Ciri. Mam nadzieję, że w końcu ją znajdziemy i w dzisiejszym odcinku sobie z nią pogadamy. Bo tutaj więcej nic innego chyba nie, nie będziemy mogli nigdzie wejść, jak na razie. Dobra. Czyli już lecimy do, do Ciri. Zaraz sobie przywoła, przywołamy, do, lecimy do Triss.
A ty z jakiej wsi jesteś?
Nie, nie do Ciri, tylko do, do Triss oczywiście.
Z Wierzbicy. To w Temerii, dwa dni drogi od Wiedźmina.
I teraz właśnie zawołamy sobie e, płotkę.
Nilfgaard wszedł tam jeszcze przed zimą. W początku czarni żadnych krzywd nie czynili, aż partyzanci Nilfgaardu garnizonu spalili.
Z płotką być może będzie szybciej. Na, na pewno będzie szybciej, chociaż nie możemy tak zbytnio yy, szybko jechać tak naprawdę.
Ale za co? Przecież jeszcze nic nie zrobili. Nilfgaardczycy to surowe panie. Do nich karą śmierć, nawet jak nie ma winnego.
Ok. I teraz sobie oczywiście
Ajdź!
no puść, yy, czemu żeś, czemu płotkę przepłoszyłeś?
Dość mam tego słowa.
Dalej, bo nie mamy zbytnio czasu. Przypomnę, że to jest dwudziesty dziewiąty odcinek naszej serii. Tu jest nasza płotka i mam nadzieję, że się spotkamy niedługo z Triss Merigold.
Jedź, płotka!
Jestem też ciekawy, jak Triss zareaguje, że Wiedź-, Wiedźmin ją przyjechał odwiedzić. Przy okazji oczywiście zapytamy się, gdzie się zna-, znajduje, gdzie się znajduje Ciri.
Co? Jedź, płotka!
Mam nadzieję, że dobrze, mniej więcej dobrze zareaguje yy, Triss,
Dalej, Płotka, dalej! Odpocznij.
że zobaczy Wiedźmina. Po której stronie mamy jechać, żeby, żeby się nie zagubić tutaj, tak? Po tej, po tej stronie bardziej prosto. Szkoda, że zbytnio nie możemy yy, jechać szybciej, ale okej. Najważniejsze, że posuwamy się do przodu. W końcu wyjecha wyjechaliśmy oczywiście na dobrą drogę.
Wszystko szybko załatwić, te wojska zarzekłem mnie niepokoją. Dalej!
Po której stronie teraz powinniśmy chyba jechać, wjechać sobie yy, tu? Czekajcie. Tu nie. Tutaj chyba nie. Czekajcie. Tędy, nie? Tutaj musimy jeszcze z kimś pogadać.
Leć, Płotka!
Okej.
Jakby Odpocznij.
Tutaj chyba jest ktoś, kto będzie jeszcze chciał z nami pogadać. Okej, czyli musimy
Tempo, tempo!
jechać tutaj, tak? Teraz płotkę na razie opuścimy i byśmy musieli sobie wejść chyba do tych... Yy, yy, przez te, przez te po prostu drzwi sobie wejdźmy.
Żrać mi się chce.
Dobra. Tutaj mieliśmy akurat chyba wejść.
Otwieraj!
Zobaczymy. Tak jest. Zobaczymy, czy ten gość nam otworzy.
A ty kto i czego tu?
Ja oczywiście bym chciał... Yy, czy jest... Yy, co jest za bramą, zapytamy się, czy nie, nie wiesz... Powiemy, nie wiesz odmieniec. Dobra, niech będzie.
Przyjrzyjmy się. Co dostrzegasz?
No właśnie.
Żółte ślepia, dwa miecze.
No.
Mutowany zabójca mi się widzi.
Słyszałem, że to odpowiednie miejsce dla dziwolągów.
No. Oczywiście.
Dobrze słyszałem. Jak znasz hasło, wchodzisz za darmo.
Dobra, otworzysz nam tą bramę?
Nie znasz, musisz zapłacić datek na nasz gaj.
Yy, stara locha, tak? Dobra. Yy, to to było pierwsze.
Stara locha powiła warchlaki.
No.
A.
Witaj w naszym gaju, bracie.
Tak. No właśnie. Okej, dzięki.
Że otworzył, otworzyliście nam oczywiście tą bramę i będziemy mogli ruszać oczywiście dalej. Spotkać się oczywiście z Ciri. Spotkać się oczywiście z Triss. Bo chcemy właśnie e, się teraz z nią spotkać. Teraz byśmy mogli e, po której stronie, tak? Tutaj? E, tutaj. Przypomnę, że to jest dwudziesty dziewiąty odcinek naszej serii.
Co ci dolega?
Spokojnie. Tu, tu, tu pójdziemy.
I tam masz
Tylko my chyba... Okej. I teraz będziemy mogli sobie chyba z, z kimś tutaj porozmawiać. Bo tutaj ktoś stoi.
Przekonaj hołotę z Rady Miejskiej, że czary są nie tylko potrzebne, ale niezbędne.
Okej, czyli otwórzmy sobie bodajże te za tymi drzwiami.
W takim razie przekaż im, że jak
Te drzwi musimy, musielibyśmy sobie otworzyć.
A teraz dajcie mi chwilę.
Tak jest. I tutaj, i tutaj byśmy, bo tu jesteśmy, jak widzicie, w takiej karczmie.
Chorób niż przesłuchań.
No i zobaczymy, co teraz
Chyba musimy sobie coś wyjaśnić, czarodziejko.
tutaj się nam wydarzy.
Najwyższy czas.
Ja i moi ludzie poradzimy sobie bez pomocy magów, a magowie bez naszej pomocy to tylko zwierzyna łowna dla straży świątynnej.
Mam nadzieję, że w tym dzisiejszym odcinku postaramy się, mam nadzieję, że się oczywiście spotkamy z Triss Merigold i oczywiście, jak widzicie, jest tutaj
Kogo ja widzę?
Geralt?
Triss.
Witaj, Triss.
No właśnie. Przyjecha- przyjechaliśmy do ciebie.
O, widzę, że się znacie. Widzę, że się bardzo dobrze znacie.
Znamy się oczywiście.
Byłem ciekawy, czy tu trafisz, Wiedźminie.
No. No dobra, wi- widziałeś... Czy my wiedziałeś, że cię szukam? Dobra, zadamy, zadamy, powiem tą pierwszą odpowiedź.
Twoje szpice donieśli ci, że szukam zgniłego gaju?
No.
Gdybym nie trzymał ręki na pulsie, ryby już dawno zagnieździłyby się w moich oczodołach.
Oczywiście. Czyli ten gościu coś wiedział, tak na to wychodzi, że wiedział, że szukamy spotkania z Ciri.
Poza tym zgniły gaj to obrzydliwa nazwa dla naszego przytuliska.
Czekajcie, co by tutaj ja... Jakbyś nazwał to miejsce? Dobra. Zadamy mu to, powiem mu tą pierwszą odpowiedź, żebyśmy...
Straż Świątynna toleruje wasze przytulisko?
Powiedzmy, że umie docenić wartość nowigradzkich koron.
Yy, Okej, ale najważniejsze, że się spotkaliśmy właśnie z Ciri, yy, że się spotkaliśmy z Triss
Hmm. Menge nie wygląda mi na przekupnego.
Każdego można kupić, ale Menge kosztowałby mnie majątek.
i zaraz być może pogadamy i ona może nam powie, gdzie się znajduje yy, Ciri.
Na szczęście ma swoich oficerów, a to przecież tylko ludzie. No wiesz, czasem chorują, a czasem chcą się zabawić.
Mam nadzieję, że że wam ten dzisiejszy odcinek yy, się spodoba.
Wiedźminie, ja mam poważne plany, dalekosiężne plany zagospodarowania tego miasta.
Dobra, ale my chcemy najbardziej
Może powinieneś zostać miejskim rajcą.
Żartujesz? Rada Miejska to zwykłe marionetki na sznurkach poruszanych przez hierarchę Novigradu.
pogadać z Triss, tym bardziej, że, że się dawno Wiedźmin z Triss nie widział.
A ostatnio też Radowida i jego łowców czarownic.
Okej.
Władza pozorna mnie nie obchodzi.
I teraz co? Dobra. Powiemy, czego, powiemy, czego chcesz, tak? Dobra, zadamy, zadamy mu to pytanie oczywiście.
Wizjoner z ciebie.
Kiedyś tak zwane wolne miasto Novigrad stanie się naprawdę.
Zobaczymy, czego ten gościu by od nas chciał.
A żeby do tego doszło, trzeba wyplenić stąd zabobony. Pierdolenie o świętości wiecznego ognia jest dobre dla dzieci.
No ale co my, co my tutaj musimy... Co my tutaj będziemy musieli zrobić?
Widocznie tylko. W czasie egzekucji wiwatowały tłumy, głównie dorośli.
No, jak pamiętacie z poprzednich y, odcinków, to tak właśnie było, jak mówi Wiedźmin.
Tak, Puszcza zawsze lubiła swąd palonego ludzkiego mięsa, ale ludzie kiedyś zrozumieją, że wieczny ogień jest tylko po to, żeby trzymać ich w ryzach.
Okej. No ale daj nam pogadać y, z, z Triss.
Mówią na to miejsce zgniły gaj, ale to Novigrad jest przegniły. Witaj w ostatnim bastionie normalności.
Jestem bardzo ciekawy, y, co Triss ma nam do powiedzenia na temat Ciri. Może ona wie, gdzie, gdzie się znajduje Ciri, y, gdzie się aktualnie znajduje Ciri i być może ona nam da jakieś
Cieszę się, że ktoś taki jak ty trafił do naszego miasta, bo to kiedyś będzie nasze miasto, Geralt. Wspomnisz moje słowa.
Wasze?
współrzędne, gdzie ją dalej będziemy musieli poszukać.
Powiedzmy, że moje i moich przyjaciół. Ale to już zupełnie inna historia.
Więc zobaczymy za, mom- za momencik.
A teraz zostawiam was samych, bo widzę, że właśnie tego potrzebujecie.
No właśnie.
Mam sporo rzeczy do załatwienia w mieście.
Potrzebujemy pogadać.
Chętnie się do ciebie przyłączę.
Yy, potrzebujemy pogadać yy, z Triss Merigold. Zobaczymy, co nam powie właśnie Triss na temat Ciri.
Co ty masz z nim za układ? Wykorzystujecie?
No właśnie.
Raczej pozwala mi przeżyć.
I teraz y, musimy podążać za Triss.
Gdyby mi ktoś pół roku temu powiedział, że Triss Merigold będzie pracowała dla nowigradzkiego półświatka.
Pół roku temu Triss Merigold rozstała się z bliskim człowiekiem i musiała sobie ułożyć wszystko na nowo.
Powiem wam, że, że spotkanie z Triss pewnie dla Wiedźmina jest y, dość też takie...
Wyszło inaczej niż chciałam, ale tak bywa. Chodź, zobaczysz, jak wygląda moje życie.
Y, no pokaż nam, jak wygląda twoje życie, jak ty tutaj się urządziłaś, droga Triss. Więc dalej musimy tutaj lecieć za Triss. Pewnie pójdziemy już do, do jej domu.
Pani czarodziejka piękna jak zwykle. Żal się rozstawa.
No.
Pewnie niedługo tu wrócę.
No mam... Ja bym chciał, żebyś <laughs> też z nami była, droga Triss.
Rozumiem, Geralt, że przybyłeś do Novigradu w jakichś ważnych sprawach.
No tak, bo chcemy się dowiedzieć, gdzie
Bardziej niż ważne. Szukam
A konkretnie?
się znajduje,
Chodzi o dziewczynę, która jest dla mnie jak córka.
gdzie się znajduje Ciri.
Ona? Tutaj? To niemożliwe.
No mam nadzieję, że, że ty wiesz, gdzie ona się
Są dowody na to, żeby się zatrzymała. Miałem nadzieję, że coś słyszałaś. Jesteś tu od jakiegoś czasu.
znajduje, Ciri.
Pomóż mi znaleźć jej ślad.
Pewnie.
No właśnie.
Zrobię wszystko, co się tylko da. Pomyślę, kto mógłby coś wiedzieć.
No i co dalej, możemy iść z tobą, czy jak? Dobra, to idziemy. Za tobą, droga Triss. Pokaż nam swoją yy, miejscówkę, gdzie, gdzie aktualnie mieszkasz i co robisz, czym się zajmujesz.
Masz wulgarność wypisaną na twarzy.
Przypomnę, że to jest dwudziesty dziewiąty odcinek naszej serii. Okej. Więc najważniejsze, że nam się udało yy, spotkać się w dzisiejszym odcinku z, z Triss.
Stać na Wiedźmina.
To jest twój, twoje mieszkanie? Tak. Chyba, chyba tak. Zaraz się przy okazji dowiemy.
Witaj, Smart.
I teraz
Udało ci się zdobyć składniki do magicznego kadzidła, o które prosiłem?
do jakiegoś smarta idzie.
Niby tak, ale wystąpiły pewne, rzekłbym, komplikacje.
Po, poszliśmy razem z Triss.
No więc idę ci ja z workiem wzdłuż kanału, patrzę, a tu z naprzeciwka wychodzi trzech ze straży świątynnej.
Zobaczymy za momencik, co dalej będziemy być może wiedzieli na temat
Do rzeczy. Nie mamy czasu, a wiem, jak lubisz gadać.
Ciri.
Poczekaj, niosę worek pełen magikaliów, a ci idą prosto na mnie.
No.
Nie jestem strachliwy z natury, ale pot mi po dupie popłynął.
Okej. No i nie mówcie, że Wiedź, Wiedźmin będzie musiał wam coś pomóc, żebyśmy
Nie miałem wyjścia. Wrzuciłem worek do wody i powiedziałem, że to martwy kocur. Nie uwierzysz, ale łyknęli.
Muszę odzyskać tę paczkę, Smart.
yy,
Mam zlecenie.
Wrzuciłem ją do kanału.
no właśnie, pewnie do tego zlecenia będzie potrzebny
Jakby przeszukać dno, to pewnie by się znalazła.
Mam ci zapłacić, a potem nurkować w lodowatej wodzie?
Wiedźmin. Chociaż ja bym chciał... Nie, zadamy, zadamy mu to pytanie. Czasem trzeba się poświęcić, powiemy. Dobra.
Cóż, czasami sprawy wymagają poświęceń.
No niech będzie tak, ok.
A ludzie?
Ludzie nawet bardziej niż sprawy.
Ok, ok, zadamy mu to pytanie.
W takim razie może się poświęcisz i wyciągniesz dla mnie tę paczkę.
Wygrała.
No jak będę...
Stójcie, słyszycie? Przyszli po nas.
No jak będę musiał.
Zaczął mówić dopiero jak zacząłem mu nasuwać piętkę.
Chociaż powiem wam, że zbytnio bym nie chciał wy, wyciągnąć, wyciąg, wyciągnąć tej paczki z tej lodowatej wody,
Każdy ma jakiś swój czuły punkt. Ja kiedyś przesłuchiwałem maga, który nie reagował na ból. Wyrwałem mu paznokcie, miażdżyłem jaja i nic.
jak, jak to mówiła Triss.
A potem się okazało, że jest wrażliwy na łaskot.
A później by, no, będziemy musieli pokonać tych gości.
Położyłem mu książkę na brzuchu i przykryłem kubkiem.
Dobrze, że Wiedźmin razem wraz z Triss się schowali.
Mało nie oszalał. Tym razem nam się udało, ale lepiej wyjdźcie kanałami.
Klapa jest w podłodze.
No dobra, to idziemy kanałami.
Uważaj na siebie, Smith.
No to co? Już? Możemy ruszać za... A Triss nie idzie z nami? No, no, ale ja bym chciał z tobą iść, a to jednak ja będę musiał sam to pewnie wszystko ogarnąć, tak jak, tak jak się spodziewałem. Dobra, czyli otwieraj te, te drzwi, drogi zamknięte. To jak my tu mamy to przejść? Chyba że górą. Wejdźmy na razie na górę. Zobaczymy, co tutaj się... Yy, co tutaj jest w ogóle do zbadania. Czy w ogóle coś jest tutaj do zbadania? Użyjmy swoich wiedźmińskich zmysłów. Tutaj są same jakby takie pakunki, worki. No, no ale dobra. Tutaj raczej na górze nic nie będzie, tak? Chociaż, chociaż zobaczymy. Momencik. Na razie to wszystko sobie byśmy mogli pozbierać. A najwyżej się to później gdzieś albo sprzeda, albo odda kowalowi. Ok. I tutaj na... Tutaj raczej nic tutaj nie ma. Jeszcze wyżej powinniśmy bodajże lecieć. Tak jest. Dobra, ale tutaj na górze raczej nic do wzięcia dalej nie ma. To weźmy. Ok. Dobra, a zejdźmy na, w ogóle na sam dół. Być może na samym dole coś by tutaj się, coś by było wartego uwagi. Okej, to musi być na samym dole coś. Czyli wychodzimy z tego, schodzimy z góry po prostu i zobaczymy, gdzie jest to dalsze przejście, tak? Pomału, pomału. No trochę nas, można powiedzieć, Triss oczywiście wkopała w to, że będziemy musieli jej pomóc. No ale już jak się powiedziało A, no to trzeba będzie yy, pomóc Triss właśnie. Ale ja bym chciał teraz zejść yy, sobie spokojnie na dół. Tak, tędy możemy zejść? Nie. Czekajcie, tędy, tędy nie zejdziemy.
To jesteśmy cały czas, cały czas jesteśmy na, na górze. No i jak mamy teraz zejść? Nie mówcie, że nam się gra zbagowała. Czekajcie, tutaj jest tylko ten worek, tak? Czekajcie, to nie jest po tej stronie. Postaramy się zejść na dół. A na dół zejść to będzie tutaj po tej stronie? Tam. Dobra. I na samym dole zobaczymy. Na samym dole zobaczymy tak naprawdę, czy coś w ogóle się znajduje do wartego uwagi w tym pomieszczeniu, czy jednak, czy jednak nie. Ok. Czyli jeszcze zejdźmy na dół. Le- lećmy na sam dół, żeby zobaczyć. O, tutaj możemy tędy sobie przejść i zobaczymy na samym oczywiście dole, co jest tutaj do, do zbadania. Użyjmy oczywiście wiedźmińskich zmysłów. Tu jest jakaś klapa, tak? Tak no to wychodzi, że tu jest jakaś klapa, czyli ot, otwórzmy to. Ok, otworzyliśmy. Ok, i teraz zejdźmy na dół. I mamy tam, tam zanurkować tutaj i wyciągnąć ten pakunek dla, dla,
Skończmy to!
dla Triss. To oczywiście są różne utopce oczywiście. Spokojnie. Będzie pokonany? Powinien być pokonany ten utopiec. Się tego nie spodziewałem.
Czuję przeciąg. Tutaj powinno być wyjście.
Dobra, mamy, jesteśmy.
Zresztą gdyby nie było, Smart by nas tu nie skierował.
Najważniejsze, że Triss jesteś oczywiście ze mną.
W ścianach musi być coś, co otwiera jakieś ukryte przejście.
Bo już myślałem, że będę musiał lecieć sam.
No?
Teraz w którą stronę tak naprawdę powinniśmy lecieć? Dobra. Czyli teraz gdzie? W ścianach, gdzie jest ukryte przejście. Czyli gdzie? Czyli gdzieś tutaj, tak?
No?
Czekajcie, tu chyba. Tutaj coś jest takiego, że może być, że tu gdzieś będzie jako, jakieś takie ukryte przejście, no ale czekajcie, jak pójdziemy sobie tędy, żeby to zobaczyć.
Czekajcie, bo tu jest nie po tej stronie, a tutaj może tą bramą, ale tą, tą bramą nie przejdziemy. Nie, no musimy iść tutaj, gdzie jest ten, gdzie jest ten e, żółty okręg. Tutaj coś się znajduje.
Novigrad był kiedyś wolnym miastem nie tylko z
Czyli dobra, coś tutaj, coś, coś tutaj nam się otworzyło.
Dlatego po masakrze w Loc Muinne czarodzieje przybywali tu masowo. Myśleli, że schronią się tu przed siekaczami Radowida, ale wpadli z deszczu pod rynnę.
Okej. I lecimy oczywiście wraz z Triss dalej.
Novigrad leży na pieniądzach, a do prowadzenia wojny potrzeba trzech rzeczy. Pieniędzy, pieniędzy i jeszcze raz pieniędzy.
Dobra, teraz gdzie dalej musimy podążać?
Dlatego likwidują magów, konfiskują ich majątek. W następnej kolejności wykończą nieludzi.
Droga Triss, pokaż nam, gdzie dalej.
Elfy mieszkają w slumsach, ale krasnoludy mają wiele do powiedzenia w finansach tego miasta.
Będziemy musieli oczywiście ruszać
Oficjalnie mówi się, że Novigrad zachowa neutralność, ale chyba nikt w to nie wierzy.
z tobą. Poczekajcie. Spokojnie. Jak, jak pamiętacie, pamiętacie, że jakiś pakunek musimy wyciągnąć
Smart mówił o tym miejscu. Na dnie powinna być paczka.
Triss.
Oczywiście, jeżeli mu się nie pomyliłam.
No, zobaczymy, czy będzie na dnie oczywiście paczka.
Odkąd przesłuchał go Menge, cierpi na sklerozę i manię prześladowczą.
Okej. Za moment,
Nurt musiał znieść paczkę w stronę morza.
za moment zobaczymy.
Przepłynę w kierunku portu. Pójdziesz ze mną?
Dzięki, może innym razem.
No niestety, ja, tak, tak coś czułem, że, że Triss z nami nie pójdzie.
Sobie trafi. Będzie pełno zjełczałego oleju. Moim zdaniem dobrze robi na cerę.
Dobra, wiecie co? My e, byśmy się tym zajęli w następnym chyba odcinku. Albo jeszcze może kawałek yy, sobie zanurkujemy teraz i zobaczymy. Dobra, wie, wiecie co, jednak w następnym odcinku tym się zajmiemy. Dzisiejszy odcinek będzie taki w miarę, w miarę oczywiście krótszy, czyli w następnym odcinku zanurkujemy i znajdziemy tą paczkę dla Triss. A więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i cześć. Do następnego odcinka. Hej, hej!